Mikropolaryzacja mózgu prądem stałym, tak zwany TDCS. Jest to nowoczesna terapia wprowadzona w naszym kraju od paru lat, którą mam możliwość Państwu zaprezentować, jak i również którą przeprowadzam z moimi pacjentami z bardzo dobrym skutkiem. Jest ona przeznaczona zarówno dla dzieci, jak i dla osób dorosłych. Polega na wzbudzaniu funkcjonowania płatów mózgowych za pomocą niewielkiego prądu, które uaktywnia prawidłowe funkcjonowanie płatów mózgowych w miejscach, które wcześniej poprzedzone są, wyznaczone są w trakcie diagnozy. Ta terapia wskazana jest dla osób, które borykają się z depresjami, które cierpią na chroniczne bóle głowy, dla osób, które mają bardzo duży natłok myśli i nie potrafią uspokoić swoich umysłów. Terapia mikropolaryzacji przynosi doskonałe efekty pracy z dziećmi, które mają problemy z niepłynnością mowy, z wywoływaniem mowy, z dysleksją, jak i również ze wszystkimi problemami, które dotyczą przetwarzania słuchowego. Terapia mikropolaryzacji mózgu jest wskazana również dla dzieci, które borykają się ze zespołem Aspergera, z autyzmem, z mutyzmem, jak i również te, które mają problemy z przetwarzaniem wzrokowym, jak i słuchowym.